Choć do wyborów samorządowych zostały jeszcze trzy miesiące, walka o przychylność Polaków już się rozpoczęła. W warszawskim Parku Praskim samorządowcy Prawa i Sprawiedliwości od trzech tygodni agitują warszawiaków.
Może chcieli radnym, nie wiem, członkom zarządu przekazać. Proszę Państwa, proszę o dalsze pytania.
Dziś jednak w tym miejscu raz jeszcze zwrócili się do swego największego konkurenta, Platformy Obywatelskiej.
Ponawiamy dzisiaj ofertę współpracy politycznej z Platformą Obywatelską w Warszawie.
W piątek Prawo i Sprawiedliwość zaproponowało Platformie rozmowy.
Uważam,
Zwracamy się do środowiska P O w Warszawie z ofertą podjęcia rozmów politycznych o przyszłości Rady Warszawy i samego miasta. Pomysł ten poparł pełniący obowiązki prezydenta miasta Kazimierz Marcinkiewicz. Ale oferta Prawa i Sprawiedliwości nie zawierała żadnego politycznego konkretu. PiS nie chce wspólnych list wyborczych, a koalicję jest skłonny zawrzeć z L P R-em i Samoobroną.
To jest niepoważna propozycja, która znowu wpisuje wybory samorządowe w spory polityczne, z których wyszły, wyszły bardzo niedobre rzeczy, które miały miejsce w kampanii parlamentarnej.
Dziś jednak PiS przedstawiło polityczną ofertę. Po wyborach obie partie miałyby się podzielić najważniejszymi stanowiskami w mieście.
jeśli kandydat PiSu wygra wybory prezydenckie, my proponujemy, aby przewodniczącym Rady w Warszawie był przedstawiciel Platformy Obywatelskiej. I odwrotnie.
To jednak nadal nie przekonuje Platformy Obywatelskiej, która ofertę nazywa mało wiarygodną i nastawioną na propagandowy efekt.
To jest absolutne nieporozumienie i jest to skrajna obłuda.
Podobnie sądzi socjolog Radosław Markowski, który uważa, że propozycję PiSu trudno uznać za poważną.
Jak się naprawdę chce rozmawiać, to przede wszystkim no nie robi się tego via telewizję, tylko po prostu gdzieś tam w kuluarach się uzgadnia pewne rzeczy.
Ale reakcja Platformy może tylko cieszyć polityków PiSu. Propagandowy efekt został osiągnięty.
Tego typu propozycja właśnie ma na celu stworzenie wrażenia, że Platforma nie jest organizacją, która dąży do zgody, która jest docelowo przewidywalna.
Na taką nieprzewidywalność, ale w samej Platformie najwyraźniej także liczy Prawo i Sprawiedliwość.
Jest to też bardzo dobra okazja, żeby ten komunikat jasno trafił do wszystkich środowisk Platformy Obywatelskiej, która, jak wiemy, w Warszawie jest bardzo podzielona.
Propozycja współpracy może być sygnałem dla tych, którzy z Platformą chcą się pożegnać. Propozycja PiSu nie świadczy o woli porozumienia, a o czymś wręcz przeciwnym. Może też być prognostykiem przed nadchodzącą kampanią wyborczą i zapowiadać, że znów dominować będzie polityczny P R. Grzegorz Kępka, Wydarzenia.